Cześć, ja jestem Liduh, a to jest KryptaTV. W dzisiejszym odcinku mam dla was garść informacji na temat Fallout siedemdziesiąt sześć oraz nadchodzącej zawartości do tej gry. Zapowiedziane przez Bethesdę rozszerzenie Dzikie Appalachy nastawione będzie na rozgrywkę P V E. Nie otrzymamy go w postaci pełnego D L C, tylko serii cyklicznych aktualizacji rozszerzających zawartość tytułu. Dodane zostaną nowe wydarzenia, zadania, przedmioty oraz elementy do craftingu. Wszystkiego po trochu. Jest to pierwszy przystanek do urozmaicenia tytułu graczom, którzy po endgame'ie nie mają zbytnio co robić. Według założeń nową zawartość otrzymywać mamy regularnie. Jednak spokojnie, miłośników P V P nie pominięto. Marzenie części graczy o tym trybie z prawdziwego zdarzenia w końcu się spełni. Gra otrzyma osobny tryb zwany przetrwaniem. Od aktualnego modelu rozgrywki różnić będzie się tym, że tryb P V P będzie domyślnie włączony dla wszystkich graczy i nie będzie można go wyłączyć. Zaatakować będzie można każdego gracza, który nie jest w naszej drużynie, bez konieczności odpowiedzi na zaczepkę z jego strony. Wtedy też otrzyma on obrażenia na normalnym poziomie, takim jak w przypadku walki. Nagrody za zabijanie graczy będą zwiększone, dodany zostanie ranking oraz konieczność respawnu w krypcie siedemdziesiąt sześć bądź też kampie. Dotychczasowy tryb rozgrywki zostanie nazwany mianem przygody i nie ulegnie większym zmianom. Nasza postać będzie mogła dowolnie przełączać się pomiędzy tymi dwoma trybami, bez utraty poziomu doświadczenia, ekwipunku oraz kampa. Cała zawartość pojawi się w marcu i pobrana zostanie automatycznie, za darmo, tak jak i wszystkie przyszłe D L C. Po dzikich Appalachach spodziewać mamy się kolejnych rozszerzeń. To dosyć ogólnikowe stwierdzenia, lecz na razie tyle wiadomo mi na ten temat. Jako konkret podać mogę wam przykład nowego wydarzenia o nazwie Wyścig o prezydencję. Po jego ukończeniu otrzymamy tytuł prezydenta Stanów Zjednoczonych, rangę dla członków enklawy.
Wow!
Dostęp do luksusowego apartamentu w White Spring oraz jedną prezydencką pieczęć. Pieczęcie mają być wymieniane na unikatowe przedmioty, broń oraz pancerze. Przykładem jest prezydencki karabin Gaussa, wart jedną pieczęć. Dostępny będzie również prezydencki pancerz wspomagany. Jeszcze zanim otrzymamy pierwszą zawartość z D L C, czeka nas kolejna, szósta już aktualizacja do gry. A w tym materiale to już wszystko, co dla Was przygotowałem. O kolejnych nowościach ze świata Fallouta informować będę Was jak zawsze na bieżąco. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się. Cześć!